Pokażę Wam elektrody, których jeszcze nie znacie. Są to specjalne gumowe elektrody do spawania drewna pod wodą. Oczywiście stal też się da nimi spawać, więc spróbujemy najpierw na kawałku stali. Bierzemy sobie kawałek stali, wrzucamy do wody. Strasznie trudno się zajarza tą elektrodę. No ale wiadomo, drewno nie najlepiej przewodzi prąd, ale jak się zajarzy, powinno się już udać spawać. Dobra, zobaczmy, co wyszło. Dobra, jak to wygląda? No wygląda to całkiem nieźle. Spoina ma całkiem ładne wtopienie, ładne lico. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak spawać drewno pod wodą. Polecam te elektrody, link oczywiście w opisie pod filmem. Ale przede wszystkim cieszy mnie ta pogoda. Mamy pierwszy dzień kwietnia i taka ładna pogoda, zobaczcie. Cieplutko, słoneczko świeci.